To jest śmieszne. No dzień dobry. Dzień dobry, jest tak biało, że aż mnie oczy dzisiaj rażą. To właśnie dzisiaj możecie się pożegnać z tym kolorem włosów. Mówię całkiem serio, ponieważ to dzisiaj farbuję włosy. <laughs> Tak po prostu. By jakąś zmianę zrobić, taką ciekawą. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Poza tym, że troszeczkę już zarosłem i mam dłuższe włosy, no to kolor dzisiaj też zmieniamy. Ale to później. Wstaję dzisiaj rano i mówię. Na naszej grupie tanderowej piszą od 7:30, co jest? No nie wiem, może coś się stało. Wiktoria, Blurek i nie tylko pisali, jak to utknęli w dzisiejszych korkach. Wszystkie duże miasta dzisiaj są sparaliżowane. Właśnie w tym momencie, godzina 10:50. Na szczęście dzisiaj się nigdzie nie śpieszę i na spokojnie rozpocząłem swój film. Dzisiaj już rano ćwiczyłem, dzisiaj rano wstając z łóżka obserwowałem sobie już ptaszki. No kurde, dzień jak ta lala. Zimno mi tu jest strasznie. Będzie to ciekawy dzień i to bardzo. Nie wiem, czy wy widzicie, jak tu mi śnieg pruszy w oczy, bo tak wieje tutaj, że mi się dostaje śnieg do domu. A śniegu trochę, no, napadało. Żeby było śmiesznie, jeszcze siekło mnie dzisiaj w plecach. I te ćwiczenia, o których mówiłem, to wcale nie jest tak, że ja dzisiaj taki sportowiec jestem od rana. Po prostu Agata pomogła mi ogarnąć plecy, bo mnie tak że to jest jakiś hit. Co? No rozumiem. To nie rozumiem. Jakiego kolorku się spodziewasz?
Że osiwiejesz przeze mnie.
Że osiwieje przez ciebie, tak? Myślisz, że niebieski, zielony, żółty, czerwony?
No jak osiwiejesz, to raczej siwy.
Zobaczymy, moja droga. Z czym dzisiaj tatuś wróci na głowie? <laughs> No jak to czemu tatuś?
O czymś nie wiem.
Czy wy o czymś nie wiecie?
Co?
<laughs> Siema!
No hej. Siema.
Co robisz?
No jest, właśnie przed chwilką do sklepu przyszedłem.
Idziemy polatać? Czy zajęty jesteś?
No. No.
Idziemy?
No.
Tyle śniegu, że stary, latam już cały dojazd do firmy, nie?
Dobra.
Będę za 10 minut. <laughs> Hahaha, idziemy latać! Ile jechaliście dzisiaj? Ja szybciutko. Ty półtorej godziny, nie?
Nie, godzina 15.
Siema, cześć.
Hej.
A ty ile jechałaś?
Chwilę, bo my sobie przyjechaliśmy na 11.
Uuu!
Dojechać tu do was, do centrum.
Ja o 8:15 wstawałem.
Hejo.
Jo. A ty ile jechałeś?
Ja połowę drogi z buta szedłem.
<laughs> A ja się dzisiaj farbuję. To jest mój ostatni dzień w takich włosach. Nie powiem. Jak myślisz, na rudo, tak myślisz?
Na rudo, ja myślę, że na 100% na rudo.
Tak?
No.
Nie, siwy, będziesz taki srebrny.
Nie no, gdzie? Siwy.
Białe.
Z piorunem na głowie.
On nie nigdy w życiu byś nie poszalał, żeby zrobić zielone, różowe, niebieskie.
Chciałbym takiego biała zamiast na głowę.
Nie masz szans.
Myślisz?
Tak, nie ma szans.
A mój żółty i thunder?
Nie.
Nie zrobisz.
Nie, będziesz wyglądał jak...
Żółte to będziesz miał takie jak Kinder.
Spoko. Wiesz, tu jest wygodniej i przyjemnie, ale jak dziurę trafimy, to jest po feldze. Trzeba coś innego znaleźć. Ty jesteś chory! Ty jesteś chory! Ty jesteś chory, stary! <laughs> Co jest? Szymon wokół mnie jeździ. <laughs> Szymon się nie boi. On tu lata po tych dziurach, on ma wyrąbane. Tu nie ma nic innego. Jak trafimy w dziurę, to elo, nie? A ty masz śniegu! Ja zamykam okna, stary. O nie no, ile śniegu mi nasypało do auta! Ja... Ile śniegu! Nie po to na myjni byłem. Co tu się wyczynia? O! Jakbyś się rozpędził, byłby przypał. <laughs>
Stary, mam całe wszystko mokre.
Ja też. Już mi tu wysycha w środku.
Myślałem, że to kostka brukowa leży.
Uuu. <laughs> Zajebiste.
Kurwa, i daleko nie trzeba było jechać.
No i dobry młyn. Stary, czuję się spełniony przed tym farbowaniem. <laughs> Jakby to miał być koniec świata, to koniec mojego życia. To ja wiem, że się spełniłem przed samym końcem, nie? Dojechałem. Jestem u Igora, a raczej pod Igorem, w sensie pod salonem Igora. I cisnę, ponieważ za kilka chwil rozpoczynamy cały proces farbowania. Dzień dobry. <laughs> Siema.
Dawaj, zrobiłem.
Ja pierdykam, stary, pierwszy raz jestem u ciebie tak zestresowany, nie?
Czemu?
No jestem zestresowany.
Nie bój się.
Totalnie. <laughs> Zmiana koloru to jest dużo. No, zaraz zaczynamy. Stresuję się. Zresztą to nie jest tak, że ci nie ufam czy coś.
I pa pa para po.
<laughs> To się stresuję.
Dawaj. Trzeba najpierw odpocząć. Chwileczkę. Nie będę tutaj farbu, bo ci klapę i bo ci farbuję.
I to do ciebie przyjdę to nagrać.
Wiesz.
Jeszcze raz, jeszcze raz, co to jest?
To jest na razie rozjaśniacz, w sensie proszek rozjaśniający.
Aha, rozjaśniacz. No tak, bo mam ciemne włosy, musisz rozjaśnić pierwsze, nie?
Musimy najpierw rozjaśnić, najpierw właściwie do praktycznie białego, żeby złapało.
Ja pierdykam. Ja pierdykam.
Także jedziemy.
<laughs> Tym rozjaśniamy.
Tym będziemy rozjaśniać dokładnie, ale najpierw zrobię sobie ten patent właśnie z folią.
No i tak się stałem foliarzem, no. Jak na jakimś przedstawieniu w podstawówce. Przebrano mnie, teraz mi każesz rolę odgrywać jakąś. Ściągamy grzyba. I za chwilę druga runda. Jak te wszystkie stare panie w filmach i serialach. To jest śmieszne.
Odkrywam światło.
Ale efekt mega ciekawy.
Jak przykrywam światło, to jest inny.
No.
Jak odkrywam światło, to wychodzi z niego inny w ogóle jeszcze jakiś punkt, nie?
Ciekawe. Tak, dobrze to wygląda. Zupełnie inaczej. Ale nie spodziewałem się tego kompletnie.
On jak będzie się, mówię ci, jak on będzie się wypłukiwał, za każdym razem będzie się robił trochę jaśniejszy, a wtedy wrzucamy sobie toner i robimy jeszcze bardziej podkręcone, no.
Cacy. Ale powiem ci naprawdę, mi się to mega podoba. Ja jestem tak ciekaw z tej reakcji Agaty. Jestem tak ciekaw.
Możemy działać, wiesz.
A nie ostatni, bo mi się na maksa podoba. Ale nie spodziewałem się takiego efektu. Dziękuję ci pięknie, naprawdę.
Żółwiem. Pozdrów Agatę.
Mega robota. No, zobaczysz w filmie reakcję zresztą.
Czekam na reakcję właśnie.
No ja też jestem ciekaw. Na razie. Cześć, dzięki. Porobione, panie i panowie. Malcolm i Marie. Bardzo, ale to bardzo dobry film. Serdecznie wam polecam. Oglądałem wczoraj z Agatą i jesteśmy zachwyceni tym filmem. W specyficzny sposób się skończył i trochę nas końcówka nie dosyciła, nie nasyciła do końca, ale naprawdę bardzo polecam zobaczyć. Szczególnie parom, w sensie związkom, więc jak masz dziewczynę, mordunio, to oglądaj to z nią. I przez ten właśnie film mam takie, ale to takie jaranko ponownie Jamesem Brownem, że to jest hit. I'm born in New York City! Woo! Woo! Kompletnie tekstu nie znam, ale się przy tym świetnie bawię. Świetny kawałek. Serdecznie wszystkim polecam. Jak zwykle te parkowanko na centymetry. Lubię to auto. Idziemy nagrać reakcję chłopaków.
Co jest tak ciemno tutaj? Coś mi tu śmierdzi. Jo! Andrzej na środku. No to jednak nie będzie taka normalna reakcja chyba. Już to widzę. Nie, no jak mnie wystraszycie jedne. Mogłem sobie na kamerę wejść i sprawdzić, kaj są. Tu nie ma. Tu też nie ma. Ja! <laughs> Ale ja <laughs> wiedziałem, że tu ktoś będzie siedział.
Od rana.
<laughs> Wiedziałem, że tu ktoś będzie siedział, ale nie spodziewałem się tego mimo wszystko.
I co, farby nie było, czy co?
Nie no, właśnie takie miały być.
No nie, dobra.
<laughs>
Fajnie. A to zaskakujące.
Widzicie?
To jest zmieniony kolor? To już, tak?
Ale rozjaśniło mi się teraz w oczach, przed chwilą były ciemne.
No.
Takie inne to jest, nie? Takie jest, takie?
No, ale spodziewałem się białych, no.
Ale to jaki to jest kolor? Szary?
Czekaj, bo
No.
Czy co?
ja miałem ciemną koszulkę, miałem...
Szare?
Pochyl się.
Ale spoko w sumie. Tak dodaje świat.
Stary, na kamerze tego nie widać w ogóle. No dobra, widać.
Zależy od światła. One są takie, że
No, pod tym światłem widać.
Tak, właśnie od światła jest.
od światła zależy, jakie światło jest.
Ale to
Ale wiesz, że one
Ale są...
jest siwy, czy to jest...
gdzieniegdzie wpadają w zieleń?
No, taka zieleń, niebieski, coś tam, tam
No, ale fajnie wyglądają.
No, taki zieleń, no.
różne rzeczy się dzieją, nie? W barberze inaczej.
A myślałem, że zrobisz coś bardziej szalonego.
Nie no właśnie, nie chciałem przesadzić, ja się nie czuję w takich, wiesz. Takie soft natural. Hejo! W toalecie jest. Jestem tak, ale to tak ciekaw reakcji Agaty, że to mi się w głowie nie mieści. Gdzie Agata zawsze była tą, która mówiła: przestań! Nie, nie farbuj, nic nie zmieniaj, jest dół, jest super! I po co ty zmieniać? Agol!
No nie ma dramatu.
<laughs> Dramatu!
Myślałam, że będzie gorzej. W sensie lepiej, lepiej w sensie.
<laughs>
A nie obrażając pracy Igora.
Nie no, super jest.
No, pasuje ci do koszulki. Dlatego założyłeś taką szarą. Cwaniak. Ale wolę cię w czarnym.
Mi się mega podobają.
A, wolę cię w czarnym.
Są nietypowe mega. W sensie tu jest tyle różnych rodzajów kolorów, że to jest hit po prostu.
Hit to jest to, że ty byłeś dłużej u fryzjera niż ja w życiu.
Ja nigdy nie byłem tak długo, no. Igor się napracował przy mnie, no. Robiłem, co mi kazał. Przywykniesz?
Nie wiem, na szczęście szybko, szybko będziesz musiał wrócić do fryzjera.
Czemu?
No bo rosną ci.
Rosną, rosną. Ja jestem zadowolony.
Dobrze, no najważniejsze, żebyś czuł się dobrze.
Nie podoba ci się!
No mówię, że ja cię wolę w twoich naturalnych włosach.
Czy już ten teges nic?
Ach.
<laughs> Chyba jest git, nie? Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Czy bardziej wam siedzi moja stara fryzura, czy może ta nowa, aktualna. Mi się podoba to, że jest to jakieś odświeżenie. I to jest super w tym wszystkim. Totalna świeżość. I to mnie jara. Co się dzieje? Body mi wariuje, mój statyw się psuje, ten tutaj, ten ruchomy taki statyw do wymiany albo do naprawy, a body? Jesus Christo. Zauważyliście, takie migania są. W kilku filmach się już to pojawiło. Napiszcie komentarz, czy wam się podoba i czy waszym zdaniem jest to spoko. Subskrybujcie kanał, codziennie o 16 filmy, żebyście nie zapomnieli, więc klikajcie na dole i zostawiacie łapę w górę, jeśli film się podobał. Pozdro, trzymajcie się. Polecam. O nie! <laughs> Lód mi się nasypał do auta.
It's always been you.